Doda na swoim profilu na Instagramie ujawniła oficjalny termin koncertu Artyści przeciw nienawiści. Zamieściła tam też materiał promujący wydarzenie. Publikacja Dody spotkała się z atakiem Magdy Gessler. Zaatakowała ją słowami „Zaraza”. Doda bardzo silnie zaangażowała się w akcję Artyści przeciw nienawiści i publikując na swoim Instagramie plakat koncertu, ujawniła datę tego wydarzenia. Koncert odbędzie się dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku w Atlas Arena w Łodzi. W akcję bardzo silnie zaangażowała się też Magda Gessler, która w dość dziwny sposób zareagowała na inicjatywę Dody. Na Instagramie znanej celebrytki Dody zaroiło się od komentarzy. Pod postem z plakatem koncertu Artyści przeciw nienawiści wypowiedziała się sama Magda Gessler. W niewybredny sposób zaatakowała Dodę, tym samym oburzyła internautów. Doda, póki co, nie zareagowała na ten komentarz. Doda otrzymuje gratulacje od swoich fanów. Ujawnienie daty i miejsca koncertu Artyści przeciw nienawiści bardzo ucieszyło i poruszyło fanów Dody. Pojawiło się wiele pozytywnych komentarzy i gratulacji, która Doda otrzymała od swoich fanów. Gratulacje, koniec z nienawiścią. dwudziestego siódmego lutego powinien zapisać się w kalendarzu jako dzień do działania w niszczeniu hejtu. Ta inicjatywa powinna być motywacją do działania na kolejne lata. Tylko jeden taki dzień w roku, a jakie może mieć znaczenie oraz wpływ na otoczenie. Kto wie, może jeśli przez kolejne lata byłaby potrzeba organizowania takiego wydarzenia, to idea z koncertem nie ograniczałaby się tylko do jednego miasta, lecz poszerzyła swój zasięg także o miasta, miasteczka, tworząc spójną całość. Dzięki takim ludziom jak pani Dorota takie rzeczy są możliwe, skomentował jeden z internautów.
Magda Gessler komentuje inicjatywę piosenkarki. Liczba komentarzy na Instagramie Dody zagęściła się po wpisie Magdy Gessler. Ta znana i ceniona restauratorka i prezenterka telewizyjna T V N całe wydarzenie skomentowała krótkim, ale bardzo dosadnym komentarzem, zaraza. Fani Dody poczuli się oburzeni i zaczęli zastanawiać się, po co Magda Gessler pisze takie komentarze. Na temat komentarza Magdy Gessler na profilu Dody na Instagramie, fani bardzo ostro zareagowali. Pisali między innymi w taki sposób, idź stąd. Zaraza to twoje komentarze. Napisał jeden z oburzonych internautów. Przecież było to pisane jakoś o trzy w nocy, więc znowu najebała się winem, dodała inna osoba. Czy pani nie popiera tego koncertu? Bo można przeczytać, że pani popiera tą akcję i zgłosiła chęć udziału, zaczęła się zastanawiać jedna z fanek Dody. Czyżby nie wzięli pod uwagę pani osoby w tym koncercie, zapytała poruszona komentarzem Magdy Gessler internautka. Internet czeka na wyjaśnienia komentarza przez samą Magdą Gessler.